Znajdujemy się w niesamowitej scenerii. To tu, w czasach socjalizmu, znajdowała się przetwórnia pasz w Wyszkowie, Pakutil. Zaraz pokażemy Państwu niesamowite laboratorium, w którym próbowano stworzyć najlepsze dodatki do pasz w socjalistycznym świecie. Jest rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty dziewiąty. Tutaj widzimy drzwi wyszkowskiego G S-u, czyli Gminnej Spółdzielni Samopomoc Chłopska. Za tymi drzwiami odbywały się okrutne sceny próby zakupu papieru toaletowego, pasty do zębów i wszystkich innych produktów, które są dla naszego życia niezbędne.
Za czym kolejka ta stoi? Na co w kolejce tej czekasz?
Co kupisz, gdy dojdziesz? Zmęczenie, zmęczenie, zmęczenie. Co przyniesiesz do domu? Kamienne zwątpienie, zwątpienie. Bądź jak kamień, stój, wytrzymaj. Kiedyś te kamienie drgną i polecą jak lawina przez noc, przez noc, przez noc. Bądź jak kamień, stój, wytrzymaj. Kiedyś te kamienie drgną.
Lata siedemdziesiąte. Wyszków. Za moimi plecami znajduje się wejście do pralni chemiczno-mechanicznej oraz magla Wyszkowskiego. Nieopodal znajduje się sklep mięsny, tak zwany komercyjny. Znajdujemy się przed dawnymi pawilonikami zwanymi organkami w Wyszkowie. Zostały one zbudowane w okresie P R L u. Dziś w Polsce mamy wielkie święto i stoimy przed drzwiami do domu państwa Kowalskich. Państwo Kowalscy mają ciocię w Ameryce. Nie każdy miał takie szczęście. Wraz z ciocią przyjechały do nich zagraniczne suweniry z kapitalistycznego imperium. A więc zajrzyjmy, jak to wyglądało.
Wojna domowa od wielu wieków trwa. Wojna na gesty, wojna na słowa, to każdy z domu na wyrywki zna. Co dzień od nowa, łubu du bum bum gruch. Wybucha nowa wojna domowa, o byle co się robi ruch.
Nareszcie świt zastąpił noc, powietrze świeże jak po burzy. Więc po co chowasz twarz pod koc? Dzisiejszy dzień się nie powtórzy. Czekają gry nierozegrane, czekają sny niewypełnione, czekają wiatry niespytane, a każdy woła w twoją stronę. Wstawaj, szkoda dnia, wstawaj, szkoda dnia, wstawaj, szkoda dnia, wstawaj, szkoda dnia.
Pewnie zastanawiacie się, dlaczego nagrywamy akurat ten czas historii Wyszkowa, P R L.
Był to okrutny okres, ciągłe prześladowania opozycjonistów, brak wolności i ciągła bieda.
Ale jednak ten czas to były wielkie zmiany kulturowe.
Dzięki naszym rodzicom, dziadkom i innym osobom starszym możemy dowiedzieć się, jak wyglądało to kiedyś w Polsce.
Relacje z dwudziestego wieku. Kłaniamy się. Władysław Małoszański i spółka.